Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. Dziś chcemy zaprezentować nową inicjatywę poselską, która zmierza do ochrony praw osób niepełnosprawnych. Odnosi się ona do karty parkingowej, Europejskiej Karty Parkingowej, która umożliwia osobom z niepełnosprawnością ruchu, z ograniczeniami ruchowymi dostosowania kilku szczególnych, ważnych dla naszego codziennego życia przywilejów. W tym roku mija już dziesięć lat, od kiedy tego typu kartę w europejskim wzorze stosujemy w naszym kraju. Pozwala ona na to przede wszystkim, by osoba, na którą ta karta jest wystawiona, mogła korzystać z parkowania na miejscach wyznaczonych dla osób niepełnosprawnych, a także w czasie podróży samochodem, by mogła nie stosować się do niektórych przepisów ruchu drogowego. W ostatnim czasie udało się stwierdzić, że tego typu kart w Polsce funkcjonuje już około sześciuset pięćdziesięciu tysięcy. To ogromna liczba i niestety w tej liczbie stwierdzamy także pewne istotne nieprawidłowości. Meldują nam o tym, alarmując organizacje pozarządowe osób niepełnosprawnych, które ukazują, że z tych kart, a także z tych, jak podkreślam, ważnych dla codziennego funkcjonowania osób z niepełnosprawnością przywilejów, korzystają ci, do których nie są one adresowane. Spotykamy nierzadko posługiwanie się przez osoby pełnosprawne kartą wydaną na kogoś, kto już niestety nie żyje. Te martwe dusze stanowią istotny procent w tej dużej liczbie sześciuset pięćdziesięciu tysięcy osób, które, na które wystawiono karty, ponieważ gro tych kart jest wystawianych bezterminowo, jak gdyby na stałe. Kolejną metodą nadużycia po martwych duszach jest metoda na wnuczka. Starsze osoby w sposób naturalny, często niesprawne ruchowo, także są adresatami kart parkingowych. Niestety posługują się nimi nierzadko właśnie wnuczki i wnuczkowie po to, żeby sobie, a nie dziadkowi czy babci ułatwić życie, umożliwić dostęp szczególnie do miejsc parkingowych. I wreszcie rozwój dzisiejszej techniki spowodował, że także metoda drukarkowa upowszechnia się, czyli po prostu podrabianie, fałszowanie tychże kart parkingowych dla osób niepełnosprawnych.
I w związku z tym, aby lepiej zabezpieczyć realizację rzeczywistych potrzeb osób z niepełnosprawnością ruchową, wystąpiliśmy z inicjatywą legislacyjną, o której powie przewodniczący Sejmowej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, kolega Sławomir Piechota.
Dziękuję. Pan Marek Plura, przewodniczący Stałej Podkomisji do Spraw Osób Niepełnosprawnych, mówił o przyczynach. Trzeba bardzo mocno podkreślić, że taką zasadniczą przyczyną jest wdrażanie w Polsce Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych. Ta konwencja czeka już teraz tylko na podpis prezydenta, by Polska mogła w pełni ratyfikować i w pełni wprowadzić również w naszym kraju Konwencję Organizacji Narodów Zjednoczonych o prawach osób niepełnosprawnych. Tak jak mówił pan przewodniczący Plura, często dociskana policja i straże gminne mówią, że są trochę bezradni wobec właśnie dzisiejszego stanu sprawy karty parkingowej, że trudno im weryfikować wiarygodność tych kart, prawdziwość tych kart i dlatego też oczekują zmian, które umożliwią im skuteczniejsze egzekwowanie przypadków nieuprawnionego korzystania z tych kart. Dlatego proponujemy w tym projekcie przede wszystkim wprowadzenie w całym kraju jednolitego wzoru, blankietu Europejskiej Karty Parkingowej. Dzisiaj tę kartę według wzoru drukuje się jednak w każdym powiecie osobno. Chcemy wprowadzić takie blankiety jak na przykład przy dowodach rejestracyjnych samochodów, a więc drukowane centralnie z odpowiednimi zabezpieczeniami. Rozważamy też możliwość zastosowania wariantu jak przy dowodach osobistych, czyli takiego, w którym w powiecie zbiera się jedynie dane, a te dane przesyła się do centrali, gdzie drukuje się taką kartę. To zależnie od kosztów, jakie by każda z tych wersji za sobą pociągała, wybierzemy ostatecznie czy tę wersję jak przy dowodach rejestracyjnych, czy taką wersję jak przy dowodach osobistych. Chcemy, by ta karta miała odpowiednie zabezpieczenia i oczywiście zaczynając od tych takich już dzisiaj najprostszych i najpowszechniejszych, a więc jakiegoś bardziej skomplikowanego wzoru karty, hologramu, ale być może też z dodatkowymi zabezpieczeniami, na przykład elektronicznymi. Po drugie, chcemy stworzyć centralny rejestr takich kart na podobieństwo centralnych rejestrów do, dowodów rejestracyjnych bądź centralnego rejestru praw jazdy. Tak, by można było w każdej chwili zweryfikować, czy ta osoba istnieje naprawdę i czy ta osoba jest naprawdę uprawniona. I taki system, ten centralny, powinien być powiązany z systemem PESEL. A więc jeżeli w systemie PESEL pojawia się informacja, że dana osoba nie żyje, zmarła, to automatycznie byłoby to odnotowywane w tym systemie kart, kart parkingowych. Po trzecie, chcemy wprowadzić ograniczenie czasowe, żeby taką kartę wydawać maksymalnie na okres pięciu lat. Zresztą niedawno Polacy spotkali się z sankcjami w Szwecji podczas używania takich kart. Mianowicie szwedzka policja zakwestionowała, że polskie karty są wydawane bezterminowo i że jest to sprzeczne z tymi zaleceniami Rady Unii Europejskiej i że taka karta, która jest wydana bezterminowo, czyli bez możliwości weryfikacji jej prawdziwości, jest nieważna. I nałożono mandaty i te mandaty nałożono skutecznie. A więc uważamy, że trzeba wprowadzić to ograniczenie czasowe, terminowe. Zresztą dowody osobiste, jakby najbardziej podstawowy dokument używany przez polskich obywateli, wydawany jest na dziesięć lat, więc wydaje się, że ta karta wydawana na pięć lat będzie, będzie we właściwym terminem. Wreszcie chcemy, wprowadzając to ograniczenie czasowe, wprowadzić maksymalny termin ważności obecnie wydanych, dotychczas wydanych kart, również tych bezterminowych, do końca marca roku dwa tysiące czternastego. A więc tak, by wszyscy, którzy rzeczywiście potrzebują dalej użytkować tych, te karty, mogli spokojnie dokonać wymiany. Wreszcie proponujemy wprowadzenie w kodeksie wykroczeń dodatkowej sankcji za posługiwanie się kartą przez osobę nieuprawnioną albo kartą wydaną na osobę zmarłą, czyli też kartę, która z mocy prawa utraciła swoją ważność. Będzie to kara grzywny, a kara grzywny zgodnie z kodeksem wykroczeń może być maksymalnie do pięciu lat. Oczywiście czymś osobnym jest do pięciu tysięcy złotych, tak. Karta, czymś odrębnym jest karta sfałszowana. Tutaj reakcja policji powinna być jak w każdym przypadku używania sfałszowanego dokumentu, a więc tu będzie jedynie dodatkowe odrębne wykroczenie w przypadku, gdy kartą posługuje się osoba nieuprawniona albo posługuje się kartą osoby zmarłej. I to są te zmiany, które chcemy wprowadzić ustawą, którą wczoraj zatwierdziła Podkomisja do Spraw Osób Niepełnosprawnych. To była nasza inicjatywa, tak jak mówił Marek, ale uważamy, że to może być też inicjatywa ponadpartyjna i dlatego ten projekt przedłożyliśmy do podkomisji, by dalej był rozpatrywany jako projekt komisyjny. Dodatkową odrębną kwestią, do której chcemy zachęcać, ale też najpewniej będziemy chcieli upowszechnić poprzez zmiany w rozporządzeniu o znakach drogowych, będzie zachęcanie, by te miejsca parkingowe rezerwowane dla osób niepełnosprawnych oznaczać niebieskim tłem, tak jak to się robi w wielu krajach europejskich, a więc oprócz koperty i znaku osoby niepełnosprawnej, aby te koperty, te miejsca parkingowe były zaznaczane niebieskim tłem, bo ono też wyraźniej się odróżnia od całego otoczenia i powoduje, jak wiadomo, dodatkową ochronę takich miejsc. No i na koniec nasz wspólny apel, Marku.
Korzystając ze spotkania z Państwem, chcemy zaapelować do wszystkich Polaków, by w czasie wakacyjnym, kiedy może z natury urlopowego czasu mniej zwracamy uwagę na różne szczegóły naszego życia, żeby jednak mieć na uwadze miejsca parkingowe dla osób niepełnosprawnych i fakt, że one są dla tych osób przeznaczone, co umożliwia realizację codziennych, zwykłych potrzeb, takich jak zakupy, odwiedziny w aptece, u lekarza. I jednocześnie prosimy też o to, by zwracać uwagę innym na to, że być może y, posługują się kartą parkingową osoby niepełnosprawnej, która nie jest ich kartą parkingową. Myślę, że taka obywatelska postawa, która skorzysta z obecności powszechnej przecież na naszych ulicach Straży Miejskiej czy Policji, żeby też tym funkcjonariuszom zwracać uwagę na te przypadki ewidentnych nadużyć, pomoże wszystkim tym, zdecydowanej większości osób, które posługują się tymi kartami w sposób uprawniony, taki jak tutaj zaprezentowaliśmy, umożliwiający niepełnosprawnym sprawniejsze życie na co dzień. Myślę, że te zmiany, ale przede wszystkim ta dobra obywatelska postawa sprawią, że ci, którzy nie nadużywają tej karty, nadal będą pozostawali w tej pozytywnej postawie.